Stevie, co ty tutaj robisz? Ja cię, co ty tutaj robisz? Co to za bałagan?
Poczekaj, poczekaj. Właśnie przygotowuję torcik kanapkowy prosto z naszego kąciku smakosza z Facebooka.
Wow!
Jedna kromeczka, druga kromeczka, czwarta kromeczka, trzecia, piąta, szósta, ósma, 10, 12.
Ja. Jekuś.
Tak, tak. I mamy wielki torcik kanapkowy. Jeszcze tylko twarożkiem to wszystko. To wszystko twarożkiem zrobię.
Ja.
I popatrz, kochanie moje różowe. No popatrz, co dla ciebie na śniadanko zrobiłem.
Ojejku, my to wszystko zjemy. Jak to zdrowe jest, co, Stevie? Powiedz, że to zdrowe, zdrowe, prawda?
No oczywiście.
Zdrowe. To może po soczku jeszcze. Jakim?
Pomarańczowy.
Tak myślałem, pomarańczowy. No to co, ja spróbuję. Muszę przełknąć. O, powiem ci, Stevie, że o, Stevie, to pycha, no taka pycha, że oho, ho, ho, że mycha pycha.
Smakuje, co? <laughs> Że mycha pycha, no właśnie. A wiesz, co tam jest między tymi kanapeczkami?
No właśnie nie wiem, a pokażesz mi, co tam? O, już widzę, no.
Pomidorek, ogóreczek, rzodkieweczka.
Czerwony, zielony. Nie wiem, co za kolor, ale różowy, różowy, no różowy.
No jak to rzodkieweczka? No różowy, różowy, no.
No to co? To my zjemy, a dzieci w takim razie spróbują znaleźć na Facebooku, co? Wejdźcie na kącik smakosza i sprawdźcie,